TVG-9, Klaudiusz Wesołek. Czy są jakieś pozytywne elementy integracji europejskiej? Z pewnością są. Dla mnie są takie dwa elementy, czyli strefa Schengen. Tak, ja mimo że jestem, no w zasadzie zaliczam się do eurosceptyków, to się różnię od tych innych, którym ma się bardzo przeszkadza to, że ludzie sobie spokojnie mogą podróżować. Mi to akurat nie przeszkadza, jestem wręcz za. Także strefa Schengen i europejski obszar gospodarczy. Europejski obszar gospodarczy no, daje możliwość swobodnej wymiany handlowej. No to jest taki bardzo, bardzo szeroki układ o wolnym handlu, szeroka strefa wolnego handlu. A więc te dwie istotne rzeczy bardzo cenię, ale chciałbym zwrócić uwagę, że zarówno układ Schengen, jak i europejski obszar gospodarczy to są sprawy tylko pośrednio związane z Unią Europejską, bo można być w europejskim obszarze gospodarczym, nie będąc członkiem Unii Europejskiej, tak jak na przykład Norwegia. Norwegia jest zarówno w Schengen, jak i w Europejskim Obszarze Gospodarczym i ja jak najbardziej jestem, aby kiedyś Polska w takiej sytuacji się znalazła. Z drugiej strony są państwa członkowie Unii Europejskiej, które nie są w strefie Schengen. I to nie dlatego, że nie zostały do niej przyjęte, bo po prostu nie chcą. To jest no, przede wszystkim Wielka Brytania i Irlandia. Ale co do Polski, uważam, że nawet po wyjściu z Unii Europejskiej powinniśmy pozostać zarówno w Schengen, jak i w europejskim obszarze gospodarczym. Natomiast pozbyć się tego całego chłamu, tych wszystkich gówien, tego prawa ponadnarodowego, które zaczyna być ważniejsze od prawa krajowego, tej europejskiej unifikacji, europejskiej biurokracji. No jednym słowem, po prostu wyjść z Unii Europejskiej, pozostając w tych różnych traktatach okołounijnych, które są sensowne. Bo jak mówię, strefa Schengen jest w porządku, europejski obszar gospodarczy też w zasadzie, no niestety tam Trochę należałoby <laughs> poprawić w nim, no bo niestety on więcej daje wielkim koncernom, wielkim korporacjom niż drobnym przedsiębiorcom, ale generalnie to jest to pozytywna rzecz. A więc kiedy pójdziemy po rozum do głowy, powinniśmy dać sobie spokój z Unią Europejską, natomiast pozostać w strefie wolnego handlu i w strefie swobodnego podróżowania, swobodnego przemieszczania się.